Witam bardzo serdecznie, vlog ad hoc, temat palący, więc trzeba go nagrać. O co chodzi w aferze we włoskiej piłce, która zatacza coraz szersze kręgi i zahaczyła o Nicolę Zalewskiego? Jakie kary grożą piłkarzom? Kim jest Fabrizio Corona, który przekazuje kolejne informacje i dookoła siebie tworzy medialny spektakl? Czy ta afera to nowe Totonero, które z kolei jest matką wszystkich afer we włoskiej piłce? Zapraszam na Świat według Świętego i kłaniam się. Z przeciekami w sprawie obstawiania meczów przez zawodowych piłkarzy na nielegalnych stronach internetowych w Italii jest trochę jak z Pandora Gate w Polsce. Nie informują o tym dziennikarze śledczy, dziennikarze nie są źródłem informacji, a robi za nie ktoś w rodzaju pato-celebryty, a więc Fabrizio Corona. Ci, którzy interesują się światem gwiazd w ostatnich latach we Włoszech, na pewno go znają. To facet o olbrzymich zasięgach, postać szalenie kontrowersyjna, skazana prawomocnym wyrokiem sądowym, od 2019 roku przebywająca w areszcie domowym. To facet, który przed laty założył agencję fotograficzną w Mediolanie i który, jak sam twierdzi, nie jest paparazzo. Nigdy nie pracował z kamerą czy aparatem fotograficznym w dłoni, tylko dawał zlecenia i poprzez te zlecenia miał informacje, które mogły skompromitować, chodzi o zdjęcia, takich zawodników jak Alberto Gilardino, Davida Trezeguet, Adriano czy też Francesco Tottiego. Corona na przykład uderzał do klubów i twierdził, że jeżeli zapłacą mu określoną sumę, no to on odstąpi im te zdjęcia i nie będzie szukał kwasu. Podobnie wypowiada się na temat Nicoli Zalewskiego, bo jego środowisko powiedziało, że będzie walczyć o dobre imię swojego klienta i oczywiście będą bronić Nikoli jak niepodległości. Corona powiedział: mam informację od matki, która błaga mnie, abym ich nie opublikował, abym nie sprawił, że będzie wytykany palcami mój syn, więc sprawa jest bardzo gruba. Chcę wam powiedzieć, że za te szantaże, za sposób, w jaki on terroryzował otoczenie celebryckie, zwłaszcza piłkarskie w Italii, a także za różne inne przestępstwa związane chociażby z narkotykami, został skazany prawomocnym wyrokiem. I chociażby z tego powodu powinniśmy powiedzieć: o cholera, to nie jest wiarygodne źródło informacji, ale przypominam, że Fabrizio Corona jest pierwszym facetem, który poinformował o tym, że Nicolo Fagioli ma problemy. Dodam tylko, że on twierdzi, że długi u poważnych ludzi z Serbii są spore u zawodnika Juventusu i że informacje, które ostatnio otrzymywaliśmy, że nie gra ze względu na kontuzję, to są oczywiście bzdury. Juventus tę sprawę starał się utrzymać w totalnej tajemnicy, ale przez Coronę się nie udało, no bo on po pierwsze stworzył taki portal, który ma być jednym z najbardziej wiarygodnych, śledczych, odsłaniających kulisy wielu afer, nie tylko związanych z futbolem. No i po drugie mam wrażenie, że jako atencjusz potrzebuje permanentnej uwagi, stąd Bazuje na takich zachowaniach, na takich manewrach, które mają wzbudzić olbrzymią ciekawość. Na przykład poinformował, że dziś o godzinie 14 ogłosi kolejne nazwisko zawodnika, który obstawiał mecze w nielegalnych zakładach. Niestety dla nas tym zawodnikiem jest Nicola Zalewski. Ja muszę powiedzieć też niestety dla mnie, bo w zeszłym roku wybrałem się w taką podróż do Poli, pod Rzym, wydając coś w granicach 8-10 tysięcy złotych, żeby przygotować reportaż o nim. To było bardzo czaso i pracochłonne, bo po pierwsze dostanie się do rodziny Nikoli Zalewskiego nie jest łatwe, po drugie pojechanie tam, sfilmowanie, później zmontowanie wszystkiego kosztowało mnie sporo czasu, więc jestem zawiedziony podwójnie. Ale Corona przekazuje takie informacje i trzeba rozpatrywać je poważnie, zwłaszcza że chociażby Nicolo Zaniolo, inny zawodnik, którego on wskazał jako tego obstawiającego mecze w nielegalnych serwisach internetowych, przyznał się, że grał, ale w blackjacka, a nie, jak twierdził Corona, obstawiał mecze siedząc na ławce Romy. Musimy mieć świadomość, że ten rynek czarny, rynek nielegalnych serwisów w Italii jest potężny, bo to około 10 tysięcy nielegalnych stron. Można tam zakładać konta, będąc zaproszonym przez kogoś z wewnątrz. Można być anonimowym, nie tak jak w oficjalnym serwisie, kiedy musisz pokazywać swój dowód osobisty, wysyłać skany. No i przede wszystkim jako zawodowy gracz możesz obstawiać mecze. Co więcej, odbierasz pieniądze, jeżeli wygrasz, które są nieopodatkowane i możesz je odebrać w gotówce od jednego z przedstawicieli, takich bym powiedział, emisariuszy tych zakładów bukmacherskich, którzy wysyłani są w różne regiony Italii. Państwo z tym walczy, ale na razie nieskutecznie. Chociażby w 2023 roku zamknięto około 500 takich stron, ale one pączkują, ich jest mnóstwo i można odnieść wrażenie, że jest to hydra, z którą nie da się wygrać. Chciałbym, żebyście poznali włoskie realia. Otóż, jeżeli piłkarz zarejestruje się na jakimś portalu autoryzowanym, serwisie oficjalnym, to może na legalu, podkreślam na legalu, wedle włoskiego prawa, obstawiać mecze innych dyscyplin sportowych. Siatkówki, koszykówki, tenisa, co chce. Nie może tylko gier, które odbywają się pod egidą UEFA, FIFA, no i oczywiście Włoskiego Związku Piłki Nożnej. Taką linię obrony miał na przykład Gianluigi Buffon, który twierdził, że obstawiał mecze tenisowe. Przypominam, że Buffon przekazywał pieniądze, było to ponad 1 000 000 euro do takiego zakładu stacjonarnego prowadzonego przez jego kumpla w Parmie, gdzie skuteczność wynosiła 83%. Sprawa bardzo podejrzana. Poza tym Buffon miał oficjalne konto w tych serwisach sponsoryzowanych i twierdził, że nie popełnia przestępstwa, że jest czysty. Problem z zawodnikami, o których mówimy od kilkudziesięciu godzin, dotyczy tego, że oni robili to w nielegalnych serwisach, a śledztwo w tej sprawie toczy się od 2022 roku, więc to nie jest jakieś novum. Podkreślam, Corona nie rozpoczyna fali i tutaj możemy powiedzieć, że jest to sytuacja odmienna do Pandora Gate, to znaczy pewne medialne informacje nie rozpoczynają śledztwa, a wręcz przeciwnie, tylko ujawniają nazwiska pewnych osób, które są już monitorowane przez śledczych we Włoszech. Co grozi zawodnikowi tylko z punktu widzenia sportowego? Dyskwalifikacja na co najmniej 3 lata. Jeżeli gracz idzie na współpracę, jak Fagioli z Juventusu, o którym Corona powiedział, że ma długi u poważnych ludzi w Serbii i że bzdurą jest to, że ostatnio nie grał ze względu na kontuzję i Juventus starał się tę sprawę mocno kryć i do tej pory szczelnie to prowadził, to wówczas ta kara może być skrócona o połowę, a nawet do 1/3. Jest jeszcze jedna szansa o radykalne skrócenie tej kary, jeżeli idziesz na współpracę i twoje informacje są bardzo ważne do rozpracowania całego systemu. Wówczas możesz uniknąć takich konsekwencji, o jakich wspomniałem wcześniej. Oczywiście, jeżeli zostaniesz uznany za winnego, to też wysyłane są informacje do UEFA i FIFA i to się rozciąga na mecze europejskich pucharów i spotkania międzynarodowe. Więc jeżeli zostanie ukarany Sandro Tonali, to sprawa dotknie również Newcastle i jego gier w Premier League, czy też w europejskich pucharach, nie mówiąc o reprezentacji, z której Zaniolo i Tonali zostali ostatnio usunięci i z Coverciano wydaleni ze względu na to, że wobec nich toczone jest postępowanie. Ta sprawa jest bulwersująca z kilku powodów. Czekamy na kolejne nazwiska, bo Fabrizio Corona twierdzi, że dzień po dniu będzie informował o kolejnych zawodnikach występujących we włoskiej Serie A. Niektórzy też są członkami reprezentacji. A poza tym ostatnio jasno dał do zrozumienia, że mama Nicolo Zaniolo doskonale wiedziała o tym, że syn obstawia mecze piłkarskie w nielegalnych zakładach bukmacherskich i nawet z tego korzystała. Więc zaangażowane są w to również osoby, które uznajemy za członków rodziny poszczególnych zawodników. I oczywiście my możemy zadawać pytanie, czy poszczególne spotkania były czyste, czy zachowania piłkarzy były ok, czy 11 żółtych kartek w jednym sezonie Serie A Nicolo Zaniolo to zawsze były kartki czyste, wynikające z tego, że on po prostu przekroczył przepisy, czy że chciał przepisy przekroczyć. Więcej na ten temat nie mam do dodania, bo sprawa jest bardzo delikatna i świeża. Natomiast mamy przepastne archiwa dotyczące afery Totonero, tej, którą nazwałem matką wszystkich afer we włoskiej piłce. Dajcie znać w komentarzach, Czy chcielibyście poznać tę historię? Jeżeli tak, to do niedzieli przygotuję taki sążnisty reportaż, poważny, a nie nagranie vloga w domu właśnie na temat Totonera. To istotne, bo jedną z osób skazanych był Paolo Rossi, który później pogrzebał nasze nadzieje na mundialu w 1982 roku na grę w finale Mistrzostw Świata. Dzięki za obejrzenie tego materiału do końca. Pozdrawiam.